Nie ma pan wrażenia, że ludzie sobie pomyślą teraz, że on coś kręci,
25 lat. Nie, wydaje mi się, że nie.
że nie pracuje, to znaczy w stowarzyszeniu dostaje jakieś pieniądze, ale marne, no, z tego się nie da utrzymać piątki dzieci ani rodziny.
Czwórkę teraz, bo jedną córkę mam dorosłą.
Dobrze, no ale przez jakiś czas piątkę.
Tak jest.
Ale teraz niech będzie, że nawet czwórkę, wie pan, no nie da się z tego, z 3000 złotych utrzymać czwórki dzieci, żony i domu.
No, nie da się, dlatego pomagają nam.
Dlatego ma pan być może jakieś inne źródła dochodu, o których pan nie mówi. A jeszcze w dodatku wziął pan rozwód fikcyjny, jak się okazuje.
Pomagają. Wie pan, ja mógłbym znaleźć dobrą pracę, natomiast no ja nie chcę płacić pani Katarzynie Augustynek, no pan to zrozumie. Ja nie chcę płacić pani Katarzynie Augustynek, bo pani Katarzyna Augustynek powinna stanąć pod sądem i odpowiedzieć za to, co zrobiła w tych wydarzeniach ze mną, co zrobiła w innych wydarzeniach, że ubliżała ludziom, że ludzi biła, pluła. No za to powinna odpowiedzieć. No to jest osoba, która jest chroniona przez ten wymiar niesprawiedliwości, przez kastę, która daje jej jakieś możliwości, żeby nie odpowiadała za swoje przestępstwa.